Cześć, tu ZenekPlayer i gramy dzisiaj w drugim odcinku Slendermana.
Razem cała drużyna oczywiście jest.
No.
Ziemniakami, wszystkimi kartoflami moimi schabowymi.
Mm.
Ładny jesteś.
Kurde.
No.
Się trochę boję, bo odpoczęliśmy po tamtym odcinku. O, zakończenie było dobre.
<laughs> Bardzo.
Znowu przegrałeś.
Oj tam, oj tam.
Gadrin.
W tej grze nie da się wygrać. Nie biegaj ciągle, bo zaraz się przestraszę ci to mocno.
No.
Slenderman może być? A, no może być.
Pamiętasz, jak mi się teleportował, to lepiej nie patrz na to, że nie masz pierwszej kartki, bo się zdziwisz.
Nie ryzykuj.
No.
<laughs>
Bo się zdziwisz, chłopie. Może być za drzewem, nie musi być koniecznie na drzewie.
No.
Nie patrz za siebie.
Gadrin
<laughs>
<laughs>
ostatnio ominął.
Trochę się boję, ale się cykam.
Okej.
Którym się tak przy okazji bierze kartki?
Przy okazji bierze się kartki lewym przyciskiem myszki. Tym, którym się je ziemniaki.
O, jest!
Jest, jest, jest! Pierwsza kartka, proszę państwa, tą kartkę, którą ja minąłem.
Którym?
Lewym.
Lewym się włącza.
Drugi lewy.
<laughs> Podejdź do tego i podejdź tam.
Podejdź do tego.
A, dobra. Dobra.
I nie stój w miejscu, bo jeszcze cię złapię.
No, też się zgadzam z tą filozofią.
Ja się boję.
<laughs> Nie tylko ty, nie tylko ty, Kuba. Cała widownia się boi, chyba. Oni pewnie się nie boją, bo my tu jesteśmy jednymi takimi cienkimi lolkami, którzy kurde.
No. O, samochód.
O ja!
Tam powinno być.
Mam złe przeczucie, że znowu tutaj wejdzie.
Kartka?
Ja, Slender się tak teleportuje jak
Ja też mam wrażenie, że w tym lesie gdzieś będzie Slenderman.
Nie ma go?
Bardziej się boję niż za pierwszym razem.
Nie ma go, ale FPS ci spadają, Kuba, chyba cię nie lubią.
A.
Uciekają od ciebie, ale przyszło więcej, chyba cię lubią jednak. Wiesz, chyba cię jednak lubią.
Jezu, ale się cykam! Ale będę wrzeszczał w tym odcinku, no. Jak wszyscy.
Jeszcze w poprzednim też nie.
<laughs>
<laughs> Wszyscy wrzeszczeliśmy.
Zobacz na samochód, czy nie ma kartki na samochodzie.
O, jest.
Widzisz, widzisz, widzisz i co, i co? Słuchaj, Gadrina, nie!
Podejdź.
Podejdź i lewy, nie prawy. Prawym się włącza latarka.
Ale się cyka. O Jezus! Nie!
Jest, Jezu, i nie idź tamtędy, nie idź tamtędy, bo tam jest, nie zawracaj się, idź prosto po tej drodze.
No. Przecież on tam był.
No właśnie!
No, ale on był tam, widział go.
No, ale... Nie idź, idź prosto teraz, bo tam są łazienki.
On nie idzie
Do toalet, serio?
No, no serio. Ale nie idź.
On tam jest? O tam, a nie, to nie.
On był za nami, znaczy za... No, z tyłu jest, odwróć się, zobacz, czy tam ściąga.
No tak. Dobra.
O Jezus, był.
Nie, nie idź tyłem, bo cię złapię.
Nie widziałem go, nie.
Tam jest. Tak. No tam stał!
O, Jezu, był tu.
No i...
Tu jest.
No.
Nie patrz na niego, bo zginiesz.
O kurde!
O, albo zginiesz. O mi lepiej dużym łukiem to, bo zaraz obok ciebie pojawi się za tymi.
Co on ominął?
Bo jak będziesz szedł przez łazienki i wyjdziesz drugą stroną, to może obok ciebie być na drugiej stronie.
Mhm.
Tak jak w tamtym odcinku.
Tak, tak i nie biegaj.
Się boję. O, beczki, beczki.
Jakie beczki?
Kanistry.
Kanistry, no to na jedno wyjdzie zawsze.
Jedno i drugie to to samo.
No.
Duże beczki.
O.
Ale skoro to jest beta, to może jak będzie pełna wersja, to może będzie można odjechać samochodem.
Wątpię.
<laughs> Wygrać nawet.
No.
To będzie takie GTA, że Slender to ojej. Pobrać sobie w GTA Slenderman.
No, że można przejechać Slendera samochodem.
Ale jakby można było przejechać Slendera samochodem, to...
Nie byłoby takie straszne.
Nie.
No.
Nie, nie o to chodzi. Straszne i tak by było. Straszne by było, bo ja w to gram, rozumiecie? Ja jestem straszny. Szczególnie by było straszne, jakbym swoją twarz do tego dał.
Kurde, gdzie on jest? Gdzie są te głupie kartki?
Przeszukaj wszystkie kanistry, wszystkie, wszystkie dookoła tak. Tylko nie, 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 zawróć się, zawróć, nie, nie tak, nie tak, nie odwracaj się, tylko ty...
<laughs> No, kurde, o co chodzi?
Nie idź za siebie, bo cię złapią.
Patrz w rzędach różnych.
O Jezu!
Jezus, co się...
<laughs> Mati, uspokój się.
Ale Jezu!
Dobra, zdążyłem uciec, bez paniki.
Aktualnie gdzie on był w ogóle?
Nie rób tego więcej.
Gdzie on jest?
Nie patrz się, nie!
O!
Najgorsze jest takie tył, kiedy na niego patrzy ten głos takie tył. To jest straszne, nie to, że on tam jest.
Bez tego to już nie jest takie straszne.
Uff.
Kurde, Mati, oj, chyba się nie cieszysz z tego, że twoja kolej jest następna.
No.
No Mati będzie miał naprawdę niezłe emocje.
O Jezu.
Nie ma go tam.
W głowie mi się kręci. Tam jest kartka, widziałem kartkę tam. Odwróć się, tam, widzisz?
Gdzie?
Tu, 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 odwróć się, odwróć się, tu jest kartka. Tu przy... A nie, to jest odbicie po prostu <laughs> słońca. Za tobą jest.
Jakie słońce?
Nie odwracaj się.
Nie chcę się odwracać.
Gdzie ty tu widzisz słońce?
Odwróć się.
Niech mnie już zabije. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Sowę słyszałem.
Ucieka. Uciekł, dobra. Spokojnie, wszystko jest dobrze, wszystko jest.
Nie, ja chcę, żeby on mnie już zabił, chcę to skończyć. Teraz, razem.
Razem?
Tak jak to zaczęliśmy.
Czyli wolisz, żeby się przed ciebie teleportował dosłownie i żeby cię złapał?
Tak, żebym to szybko skończył.
Nie, ja bym...
Ja wolę, nie, ja bym wolał już to przejść.
Oj, ja bym wolał.
Chociaż nie wiem,
Ja bym wolał schabowego zjeść.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
On jest... Za tobą! Za tobą! Za tobą!
Gdzie?
W prawdziwym życiu mi chodzi za tobą.
jak przed tobą ja go widziałem.
Mhm.
Tam cały czas tak ekran się nie za bardzo leci.
Nieprawda, Maciej, nie weź nie kłam.
No troszeczkę.
A bo las się pali, bo był pożar lasu, bo schabowego za długo pieką.
Albo może te złe ziemniaki podpaliły las? Ej, czy komuś się zdaje?
Ty, to jest co za...
Czy komuś się zdaje, czy się dzień robi?
Tak, jest już 8 rano, za chwilę...
O Jezus, Jezu! No co, fikasz?
Nie patrz się!
Nie! Kurde!
Nie, patrz się, bo specjalnie próbujesz przegrać, Kuba.
Przegraj!
Nie próbuję przegrać.
Nie oszukuj.
Tylko nie chcę, żeby się koło mnie teleportował. Gdzie on jest?
No to się nie odwracaj, to!
Nie idź tyłem. Bo wtedy cię złapią.
I teraz tu będzie. Myślałem, że to będzie. Myślałem, że tak pojawi się przed tobą, bo to jest taki... To jest taki kartofel.
Jezu, te kartki.
Parówka taka to jest.
Czy mi się zdaje, czy się kręcę w kółko?
Zdaje mi się, że kręcisz się w kółko cały czas i pominąłeś już się kartkę, chociaż nie wiem.
Ile mam w ogóle kartek? Dwie?
Tak, dwie masz kartki, albo trzy, albo cztery. Nie, nie masz na pewno czterech. Masz dwie kartki, no masz dwie kartki, dokładnie tak.
Dwie lub trzy, ja wiem.
Nie, masz dwie kartki, bo zdobył jedną na tym drzewie i drugą przy samochodzie, przy tej budce.
No, racja.
Na tym, nie, na samochodzie to było, z tyłu samochodu.
Odwrócę się!
Nie próbuj. O, jest.
O, jest tu!
Siema! Elo, daj, odwróć się, chcę mu pomagać.
Siema, elo, <laughs> yo, yo.
Nie patrz się, bo przejdzie.
O, tu był, na tej kolumnie może będzie, to tam, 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 tam. Tu, o, tu ja ostatnio znalazłem kartkę.
A potem on tutaj będzie, bo będzie pilnował, żeby nie zabrał.
I tu właśnie niedaleko zginąłem. Tak się, to był taki szatan straszny.
No.
No, w czwartej karcie.
Zobaczymy, czy wszyscy zginą w tym samym miejscu.
Ciekawe, kto pobije rekord Gadrina. <laughs>
<laughs> Nikt, bo ja jestem Gadrin. <laughs> Kłaczek.
O, jest kartka.
Jest! Leave me alone! Tam przed tobą będzie, uważaj.
Już pokaż.
Trzy kartki.
Kurde, już jest muzyka.
Emocje wzrastają.
No. Mi serce bije.
Nie odwracaj się teraz. Teraz się nie odwracaj.
Mhm.
Odwróć się.
Gdzie on jest? Aaaa!
<laughs>
Kurde, latarka mi się wyłączyła!
Coś.
O Boże.
Oj, Gadrin, miałeś rację kolejny raz.
Jak mi serce bije.
Emocje wzrastają.
Nie.
O, elo.
Siema, chcesz ziemniaka?
Chyba...
Kartofla.
Ty jo, on nas goni, bo chce zjeść nasze ziemniaki.
Ej, dawaj mi ziemniaka, bo będzie jeszcze więcej będzie cię gonił.
O, kanistry, tam na pewno będzie kartka kolejna. Jest, widzę nawet chyba, widzę, widzę, odwróć się tam, tu, poświeci, gdzieś tam była chyba. Chyba, że mi się zdawało.
Nie, to nie ma. Czy może jest, ale nie.
Ja się nie odwracaj, bo jeszcze będzie źle, będzie taka.
A może tam?
Tam byłeś przed chwilą, tam nie zawracaj teraz. On teraz się teleportowała przez ciebie i gdzieś przed tobą będzie. Tak, tak myślę.
Kurde! Ja już chcę to skończyć.
Ja też. <laughs> Ja. <clears throat> Ja się nie boję, nie. <laughs>
<laughs>
Ja też.
Dobra, skończymy to w toaletach. Jak tam dojdę?
Kuba, jakie ty masz skojarzenia, ZenekPlayer?
No.
Ja.
Kto chce, żebym się odwrócił?
Ja.
Nie.
Dobra. Przegłosowane!
A!
<laughs>
<laughs> O.
O!
Dobra. Stawiamy? Dojdę do toalety, czy nie dojdę?
Ten Slenderman jest jak mój sąsiad, kurde, chodzi za moją mamą. O, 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 o. O, o.
Ty gdzie on jest? Ja go nie widzę.
Ja też nie.
Ty gdzie on?
Nie wiem, nie,
Odwróć się, odwróć się, żeby cię nie złapał.
Gdzie?
Odwróć się, biegnij.
Gdzie?
nie, uciekaj, biegnij,
Biegnę!
Biegnij, odwróć się w drugą stronę.
uciekaj, odwróć się, odwróć się, nie!
Za tobą!
To tobą nie.
Gdzie?
Masz się odwrócić za siebie.
Dobra, biegnij, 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 biegnij.
Wow.
Nie!
Kurde!
Tam był, o ja, o ja, dobra. I tak oto skończyliśmy drugi odcinek z Kubem, więc dziękuję za oglądanie.
Do widzenia.
Oczywiście subskrybujcie, oceniajcie oraz pozostawiajcie komentarze. Do zobaczenia.
Na razie.